Jesteśmy w trakcie dwudziestych piątych jubileuszowych warszawskich spotkań gastroenterologicznych. Skoro mamy taki jubileusz, to chciałbym powiedzieć, że wszystko, co się tutaj dzieje, odbywa, dzieje się dzięki panu profesorowi Butrukowi, który był ojcem, założycielem tej konferencji i w zasadzie całą Polskę nauczył organizowania konferencji, miał wpływ na to, jak wyglądają wykłady. Także dzięki panu profesorowi robimy tą konferencję i mamy nadzieję, że będziemy robić ją długo.
Chciałabym w dniu dzisiaj, w dniu dwudziestych piątych Warszawskich Spotkań Gastroenterologicznych przede wszystkim podziękować. Podziękować za te ćwierć wieku możliwości uczestniczenia w tak ważnym dla Polski sympozjum, dla polskich gastrologów. Przede wszystkim profesjonalizm, wysoka merytoryczna wartość tych spotkań, ale również atmosfera, możliwość prezentacji przez młodych kolegów, przez młodych endoskopistów, ta otwartość organizatorów, ta możliwość właśnie wzięcia udziału w dyskusji, to, że jest tu tak koleżeńska atmosfera, jest to niezwykle ważne i to jest ogromnym atutem tych spotkań, na które jedzie praktycznie cała gastroenterologia polska. Naprawdę ogromny szacunek, wdzięczność i wielkie gratulacje.
Zarówno ze wzruszeniem, jak i z uznaniem chcę się wypowiedzieć na temat warszawskich spotkań gastrologicznych. Srebrny jubileusz zobowiązuje do ciągu dalszego, bo za dotychczasowy przebieg jesteśmy organizatorom bezgranicznie wdzięczni. Rozpoczynając całą inicjatywę wspomnieniami od postaci pana profesora Butruka, pana profesora Bartnika, z wielkim uznaniem dla pana profesora Reguły i jego współpracowników chcemy wyrazić się z wdzięcznością, podziękowaniem i poprosić o ciąg dalszy tych doskonałych, bardzo ważnych merytorycznie, a w tym roku odmrożonych towarzysko spotkań gastrologicznych.
Udało się zorganizować dwudzieste piąte Warszawskie Spotkania Gastroenterologiczne po raz pierwszy po kowidzie w, na żywo z ponad osiemset uczestnikami z Polski, wspaniałymi wykładowcami, wspaniałymi tematami aktualnymi, bardzo ważnymi, związanymi z gastroenterologią, z onkologią przewodu pokarmowego, z zaburzeniami czynnościowymi, z zaburzeniami mikrobioty, wiele innych ważnych aspektów i tematów nowoczesnych. Odzew ze strony słuchaczy był bardzo, bardzo pozytywny. Bardzo się z tego cieszymy. Mamy nadzieję, że będziemy kontynuować dla dobra polskiej gastroenterologii i polskich pacjentów. Bardzo dziękuję, jestem wdzięczny wszystkim, którzy przyłożyli się do tej organizacji, zespołowi kliniki i, i wszystkim, którzy zaangażowali się w to dzieło. Moim zdaniem jest to bardzo ważne wydarzenie, które powinno być kontynuowane.